Moi drodzy, bardzo szczególny dar słowa dzisiaj Pan Bóg nam ofiarował, zaczynając od tego tekstu proroka Sofoniasza. Ta księga ma tylko trzy rozdziały. Jest z jednej strony takim świadectwem niewierności człowieka, który zamyka swoje serce na Pana Boga, ale z drugiej strony, tak jak i dzisiaj żeśmy słyszeli, jest nadzieją i zapowiedzią przemiany. Kiedy człowiek, który przyjmuje obecność i dary Boga w swoim życiu, tak jak tutaj prorok mówił, będzie służył Mu jednomyślnie, będzie miał czyste usta i nie będzie kimś, kto w zwodniczym języku będzie przeszkadzał innym, aby przyszli do Boga. Tutaj w naszej parafii w tym roku rozważamy na różne sposoby tę prawdę, która jest wpisana w tegoroczny rok już duszpasterski Uczniowie Misjonarza. I to jest, myślę, że też z jednej strony przypomnienie właśnie tej prawdy. O tym, że my ciągle się uczymy, my ciągle poznajemy, my się ciągle kształtujemy. Na tej drodze zawsze potrzeba nauczycieli. Ale stajemy się misjonarzami, świadkami tych wszystkich darów, kiedy one zaczynają nas wypełniać i nasze życie, jak te świece roratnie, jak te lampiony, staje się po prostu takim blaskiem tego, z kim idziemy i kto nas uczy tego życia i umacnia to życie. I przecież w taki sposób też możemy odczytać to dzisiejsze słowo z Ewangelii. Może bardziej właśnie jako takie świadectwo Pana Jezusa, który mówi, że Jan Chrzciciel, który przeszedł, który wypełniał swoje dzieło, nauczył, może nie wszystkich, może niektórych, wymienia te dwie kategorie, celnicy i nierządnicy. Nauczył ich właśnie tego, w jaki sposób patrzeć na swoje życie, aby dojrzeć tam Boga, w jaki sposób patrzeć na Boga, aby iść przez swoje życie. I oni to przyjęli. Kiedy jesteśmy tutaj w naszej parafii i w tak szczególny sposób przywołujemy i przeżywamy wstawiennictwo błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, To przywołajmy Jego prawdę albo Jego lekcję. I to, jak z jednej strony był ciągle uczniem, uczniem tego, co Boże, uczniem tego, w jaki sposób z Maryją przeżywać swoje życie i swoje kapłaństwo i swoją pasterską posługę, ale przede wszystkim był właśnie misjonarzem, świadkiem tego, w jaki sposób człowiek może i potrafi, bez względu na okoliczności, trwać przy Bogu. I chociaż świat próbuje to uwięzić, tak jak było w życiu kardynała Stefana, to dary Boga i moc Boga i łaska Boga nie ma, nie zna takich granic, które by potrafiły ją zatrzymać, z wyjątkiem ludzkiej decyzji. Któż z nas tutaj obecnych, biorąc pod uwagę, że mamy dzisiaj szesnasty dzień grudnia, niespełna tydzień temu była siedemdziesiąta druga rocznica i rozpoczęcia apelu jasnogórskiego na kaplicy cudownego obrazu, ale przecież też i tego aktu oddania, jaki uwięziony w Stoczku kardynał Stefan wypowiedział w swojej celi, nie wiedząc, że za ścianą tej celi jest ołtarz z cudownym wizerunkiem Maryi. Te słowa są piękne, ale jakże one są ciągle wielkim wyzwaniem. Bo powiedzieć Maryi, że oddaję się Tobie w niewolę miłości i powierzam Tobie całe moje życie, modlitwy i pracę, radości i cierpienia, wszystko, czym jestem i co posiadam, to jest jedno. Ale potem dodać, że oddajemy się w niewolę miłości i uczyń ze mnie narzędzie tego wszystkiego, co będzie się dokonywało dla mojego dobra i dobra innych. To nie chodzi tylko o spojrzenie na to, jakie będzie wyzwanie, ale przede wszystkim, kto jest w moim życiu i komu powierzam moje życie i wierzę i ufam, że On przez moje życie i w moim życiu wypełnia swoje dzieło. I ta prawda o uczniach, misjonarzach ciągle staje się obecna w życiu człowieka. Kiedy uczymy się i oddania, i zawierzenia, i wytrwałości, kiedy nie wystarczy nam powiedzieć uspokój się, ale gdzieś pozwalamy, aby ta tajemnica obecności ogarnęła moje myśli, moje wyobrażenia, mój wysiłek. To jest ten czas, który dzisiaj chcemy też podjąć i to dzieło. Niech Pan Bóg umacnia nas. Niech Maryja wyprasza obfitość łask. Niech ci, którzy uczą nas, naszej, aby w naszym życiu była ta ufność, wierność i wytrwałość dla Boga i tych dzieł, które nam zawierza Bóg, niech przynoszą jak najpiękniejsze owoce. Amen.
Moi drodzy, bardzo szczególny dar słowa dzisiaj Pan Bóg nam ofiarował, zaczynając od tego tekstu proroka Sofoniasza. Ta księga ma tylko trzy rozdziały. Jest z jednej strony takim świadectwem niewierności człowieka, który zamyka swoje serce na Pana Boga, ale z drugiej strony, tak jak i dzisiaj żeśmy słyszeli, jest nadzieją i zapowiedzią przemiany. Kiedy człowiek, który przyjmuje obecność i dary Boga w swoim życiu, tak jak tutaj prorok mówił, będzie służył Mu jednomyślnie, będzie miał czyste usta i nie będzie kimś, kto w zwodniczym języku będzie przeszkadzał innym, aby przyszli do Boga. Tutaj w naszej parafii w tym roku rozważamy na różne sposoby tę prawdę, która jest wpisana w tegoroczny rok już duszpasterski Uczniowie Misjonarze. I to jest, myślę, że też z jednej strony przypomnienie właśnie tej prawdy. O tym, że my ciągle się uczymy, my ciągle poznajemy, my się ciągle kształtujemy. Na tej drodze zawsze potrzeba nauczycieli. Ale stajemy się misjonarzami, świadkami tych wszystkich darów, kiedy one zaczynają nas wypełniać i nasze życie, jak te świece roratnie, jak te lampiony, staje się po prostu takim blaskiem tego, z kim idziemy i kto nas uczy tego życia i umacnia to życie. I przecież w taki sposób też możemy odczytać to dzisiejsze słowo z Ewangelii. Może bardziej właśnie jako takie świadectwo Pana Jezusa, który mówi, że Jan Chrzciciel, który przeszedł, który wypełniał swoje dzieło, nauczył, może nie wszystkich, może niektórych, wymienia te dwie kategorie, celnicy i nierządnice. Nauczył ich właśnie tego, w jaki sposób patrzeć na swoje życie, aby dojrzeć tam Boga, w jaki sposób patrzeć na Boga, aby iść przez swoje życie. I oni to przyjęli. Kiedy jesteśmy tutaj w naszej parafii i w tak szczególny sposób przywołujemy i przeżywamy wstawiennictwo błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, to przywołajmy jego prawdę albo jego lekcję. I to, jak z jednej strony był ciągle uczniem, Uczniem tego, co Boże, uczniem tego, w jaki sposób z Maryją przeżywać swoje życie i swoje kapłaństwo i swoją pasterską posługę, ale przede wszystkim był właśnie misjonarzem, świadkiem tego, w jaki sposób człowiek może i potrafi, bez względu na okoliczności, trwać przy Bogu. I chociaż świat próbuje to uwięzić, tak jak było w życiu kardynała Stefana, to dary Boga i moc Boga i łaska Boga nie ma, nie zna takich granic, które by potrafiły ją zatrzymać, z wyjątkiem ludzkiej decyzji. Któż z nas tutaj obecnych, biorąc pod uwagę, że mamy dzisiaj szesnasty dzień grudnia, niespełna tydzień temu była siedemdziesiąta druga rocznica i rozpoczęcia apelu jasnogórskiego na w kaplicy cudownego obrazu, ale przecież też i tego aktu oddania, jaki uwięziony w Stoczku kardynał Stefan wypowiedział w swojej celi, nie wiedząc, że za ścianą tej celi jest ołtarz z cudownym wizerunkiem Maryi. Te słowa są piękne, ale jakże one są ciągle wielkim wyzwaniem. Bo powiedzieć Maryi, że oddaję się Tobie w niewolę miłości i powierzam Tobie całe moje życie, modlitwy i pracę, radości i cierpienia, wszystko, czym jestem i co posiadam, to jest jedno. Ale potem dodać, że oddajemy się w niewolę miłości i uczyń ze mnie narzędzie tego wszystkiego, co będzie się dokonywało dla mojego dobra i dobra innych. To nie chodzi tylko o spojrzenie na to, jakie będzie wyzwanie, ale przede wszystkim, kto jest w moim życiu i komu powierzam moje życie i wierzę i ufam, że On przez moje życie i w moim życiu wypełnia swoje dzieło. I ta prawda o uczniach, misjonarzach ciągle staje się obecna w życiu człowieka. Kiedy uczymy się i oddania, i zawierzenia, i wytrwałości, kiedy nie wystarczy nam powiedzieć uspokój się, ale gdzieś pozwalamy, aby ta tajemnica obecności ogarnęła moje myśli, moje wyobrażenia, mój wysiłek. To jest ten czas, który dzisiaj chcemy też podjąć i to dzieło. Niech Pan Bóg umacnia nas. Niech Maryja wyprasza obfitość łask. Niech ci, którzy uczą nas, naszej, aby w naszym życiu była ta ufność, wierność i wytrwałość dla Boga i tych dzieł, które nam zawierza Bóg, niech przynoszą jak najpiękniejsze owoce. Amen.